Meblex, centrala meblowa, to firma znana na całym Kociewiu. 17 lat tradycji i doświadczenia. Szeroki wybór mebli najlepszych producentów. W Meblexie zawsze miła i fachowa obsługa, od rana do wieczora. Najtańszy system ratalny. Klient jest u nas na pierwszym miejscu. Zapewniamy montaż i transport mebli. Łatwo nas znaleźć, prosto dojechać. Tczew, ulica Jagiellońska 55. Meblex, na pewno najtaniej. W dzisiejszych wieściach: rowerowa choinka, biało-czarna lokomotywa, porwania dla narządów, sepsa zabija, przemoc w zaklętym kręgu. W Mikołajki w Tczewie oficjalnie zaprezentowano i uruchomiono choinkę zbudowaną z rowerów przekazanych przez mieszkańców. Choinka budzi wielkie zainteresowanie, a jej dodatkową atrakcją jest fakt, że kolorowe lampki zasilane są siłą ludzkich mięśni. Jak oświetlić choinkę, pokazał sam prezydent Tczewa Mirosław Pobłocki.
Panie prezydencie, skąd pomysł na taką nietypową, aczkolwiek ciekawą choinkę?
Z środowiska rowerzystów w mieście Tczewie, którzy zaproponowali, żeby w ten sposób jakby podsumować działania miasta Tczewa na rzecz rozwoju turystyki rowerowej. Pomysł został przyjęty, chociaż w pierwszej chwili potraktowaliśmy to troszeczkę tak dziwnie, no bo choinka rowerowa, ale okazało się to strzałem w dziesiątkę. Wczoraj już po raz pierwszy zabłysła wieczorem. No były same pochwały, same zachwyty, coś nietypowego, coś nowego.
Jak panu się podoba pomysł tej choinki?
Bardzo dobrze, bardzo ładnie.
A jak się pedałowało?
Przeciwko mieszkam i leciutko, bardzo leciutko.
Podoba się pani pomysł takiej choinki?
Podoba się, takie coś innego. Dzieciakom się najbardziej podoba.
Włodarze deklarują jednak, że w godzinach wieczornych choinka będzie podświetlana tradycyjnym źródłem energii. 6 grudnia prezydent Tczewa Mirosław Pobłocki w symboliczny sposób odprawił w podróż republikańską lokomotywę. Mamy nadzieję, że będzie to nieskończona podróż, a lokomotywa oddająca hołd jednemu z największych polskich muzyków, Grzegorzowi Ciechowskiemu, stanie się atrakcją Tczewa. Lokomotywa będzie miała też praktyczne zastosowanie, gdyż co godzinę sygnałem dźwiękowym oraz świetlnym odznaczy upływający czas.
Od kilku tygodni mieszkańców powiatu tczewskiego oraz starogardzkiego niepokoją przekazywane z ust do ust opisy porwań młodych osób, a nawet dzieci w celu pozyskania narządów. Między innymi w miejscowości Zabagno miano rzekomo znaleźć porzucone ciało młodej dziewczyny, której usunięto narządy. O ustosunkowanie się do tych dramatycznych opowieści poprosiliśmy oficera prasowego Powiatowej Komendy Policji w Tczewie, Dariusza Górskiego.
Ja na początku chciałbym zdecydowanie zaprzeczyć. Nie było takich wydarzeń i od tego powinniśmy rozpocząć tą rozmowę. Były natomiast plotki. Od kilku tygodni docierają do nas różnego rodzaju informacje, zapytania od mieszkańców, również od dziennikarzy, których pytają czytelnicy, widzowie o to, czy na terenie naszego powiatu porywa się ludzi, czy dochodzi do zabójstw, czy te osoby porywane mają wycinane narządy. To takie bardzo, bardzo science fiction, że tak powiem, informacje kompletnie oderwane od rzeczywistości. To są po prostu plotki i my zaprzeczamy. Nie było takich zdarzeń, mieszkańcy nie muszą się obawiać, ich bezpieczeństwo jest zapewnione.
Czyli możemy uspokoić mieszkańców, że takie zdarzenia nie miały miejsca, są to tylko plotki. Czy państwo w jakikolwiek sposób tak wyjaśniali, nawet dla swoich potrzeb, skąd ta plotka wzięła swoje źródło i dlaczego stała się taka nośna, bo do nas docierały informacje o bardzo szczegółowych opisach tych wydarzeń, no i od osób bardzo, nazwijmy to, poważnych. Tak?
Tak, na początku traktowaliśmy to trochę z przymrużeniem oka te zapytania, natomiast gdy zaczęli nas pytać dyrektorzy szkół, dyrektorzy różnych placówek, to stwierdziliśmy, że w Tczewie zaczyna się tworzyć wokół tej sprawy pewna psychoza. Tutaj trzeba było podjąć takie środki, gdzie informujemy. My wychodzimy z tą informacją, chociaż ona jest kompletnie nieprawdziwa. My informujemy i uspokajamy, że takie zdarzenia nie miały miejsca i to chciałbym zdecydowanie podkreślić. Jeśli chodzi o źródła, trudno tutaj teraz ustalić, kto jest źródłem szerzenia takich informacji. Myślę, że to jakaś nieodpowiedzialna osoba, a wiadomo, plotka przekazywana z ust do ust urasta do rangi tak poważnego zdarzenia, że później tak naprawdę nie wiemy, skąd ona się wzięła, a wyobrażamy sobie różne rzeczy.
W niedzielę 25 listopada w tczewskim szpitalu na sepsę zmarł 5-letni chłopiec. Ze względu na bardzo gwałtowny i ostry przebieg choroby dziecka, pomimo podjęcia przez lekarzy natychmiastowej akcji ratunkowej, chłopca nie udało się uratować. Pani ordynator oddziału dziecięcego tczewskiego szpitala, która walczyła o uratowanie chłopca, zadaliśmy pytanie, co by doradziła lub zaleciła rodzicom dzieci, mając na uwadze tragiczne wydarzenia związane z sepsą.
To znaczy, no Państwo wiecie, że miał miejsce zgon chłopca z powodu sepsy meningokokowej. Chciałabym jedną rzecz tutaj podkreślić, że to, co otrzymywały dzieci z bezpośredniego kontaktu po tym incydencie, to nie były szczepienia. To była tak zwana chemioprofilaktyka, którą stosuje się dla osób z bezpośredniego kontaktu z pacjentem według ogólnie przyjętych standardów. Natomiast bardzo poleciłabym wykonywanie szczepień. Te szczepienia można wykonywać w poradniach, są polecane przez lekarzy w poradniach. Są to szczepienia, które można już podawać dzieciom od okresu niemowlęcego, również i dorosłych. Szczepienia przeciwko meningokokom.
O bezpieczeństwo mieszkańców Tczewa przed zagrożeniem sepsą zapytaliśmy prezesa szpitali tczewskich Janusza Bonieckiego.
No rzeczywiście taki przypadek miał miejsce, ale to już prawie półtora tygodnia temu. Żeśmy natychmiast wdrożyli procedury przewidywane w takich sytuacjach, czyli błyskawicznie żeśmy zastosowali chemioprofilaktykę, a następnie to był jeden etap najszybszy, a potem sanepid powiatowy, władze miasta, powiatu zaproponowały program szczepień, który to został zrealizowany. Następnego przypadku już nie było i miejmy nadzieję, że nie będzie.
Czyli ten okres, który minął, jest na tyle długi, że właściwie gdyby ktokolwiek zachorował, to już powinien znaleźć się u Państwa w szpitalu pod opieką.
No tak, bo przyjmuje się, że ta bakteria to jest okres jednego tygodnia, ten tydzień minął, następnego przypadku nie byłem. Tutaj chciał serdecznie podziękować w tym miejscu, zwłaszcza pani ordynator oddziału dziecięcego, naprawdę tutaj bardzo się zaangażowała, wdrożyła wszystkie niezbędne procedury. Tego przypadku jednego naprawdę nie byliśmy w stanie uniknąć.
Miejscy radni zdecydowali się zabezpieczyć kwotę ponad 10 tysięcy złotych na dodatkowe szczepionki dla dzieci. Wtorkową sesję Starogardzkiej Rady Powiatu zdominowała sprawa rodziny państwa S. z miejscowości Krąg, którzy prowadzą rodzinny dom dziecka. Państwu S. na mocy postanowienia Sądu Rodzinnego w Starogardzie Gdańskim odebrano dzieci ze względu na prawdopodobieństwo stosowania przemocy w rodzinie.
O aktach i formach stosowanej przez opiekunów przemocy poinformowały szkolnego pedagoga dzieci. W obronie państwa S stanęli sąsiedzi, którzy licznie przybyli na sesję Rady Powiatu, twierdząc, że państwo S padli ofiarą fałszywych oskarżeń.
Sytuacja jest bardzo trudna. Na pewno rodzina, która opiekowała się tymi dziećmi, wniosła wielką szkodę i jest wielką szkodą na pewno dla tych dzieci. Myślę, że w takiej sytuacji właściwą decyzję może podjąć tylko sąd. Myślę, że warto by było wystąpić z wnioskiem do sądu o zweryfikowanie swej decyzji. Dziękuję bardzo.
Stanowisko Rady Powiatu Starogardzkiego w sprawie Rodzinnego Domu Dziecka w Kręgu. Biorąc pod uwagę pozytywną opinię środowiska rodziny państwa Barbary i Stanisława Stolc, wnosimy do wszystkich organów państwa o wnikliwe i szybkie rozstrzygnięcie sprawy Rodzinnego Domu Dziecka w Kręgu. Rozstrzygnięcie przedmiotowej sprawy leży w żywotnym interesie rodziny zastępczej i małoletnich dzieci. Wykonanie stanowiska powierza się Zarządowi Powiatu Starogardzkiego.
Radny PiS Tadeusz Pepliński sformułował wniosek o odwołanie pani dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie Tatiany Neumann.
Prokuratura Rejonowa w Starogardzie Gdańskim. Wniosek o podejrzenie popełnienia przestępstwa przez panią Tatianę Neumann, dyrektor PCPR w Starogardzie Gdańskim i matactwo w toczącym się postępowaniu przez nakłanianie mówienia nieprawdy, przez ich zastraszanie. W związku z tym, w celu uniknięcia jakiejkolwiek matactw, gdzie powinno zależeć na tym nam wszystkim, panie starosto, wniosek o zawieszenie pani Neumann. Matactwa występują i możecie głowę chować w piasek, udawać, że się nic nie stało. Są matactwa, są nakłanianie do fałszywych zeznań. Należy panią Neumann natychmiast zawiesić, panie starosto. Proszę bardzo.
Natomiast jeżeli chodzi o wniosek pana Peplińskiego.
Żaden przepis prawa ustawy o samorządzie powiatowym ani statut powiatu starogardzkiego nie nakłada obowiązku ani możliwości przyjmowania wniosków dotyczących spraw personalnych. W związku z powyższym powyższy wniosek nie może zostać przyjęty i poddany pod głosowanie. Dziękuję bardzo.
W waszej ocenie nic się nie stało. A sprawa oczywiście jest polityczna.
Sama sesja, jak i jej koniec, był bardzo żywiołowy.
O ustosunkowanie się do zarzutów, iż zbyt pochopnie odebrała dzieci z rodziny zastępczej państwa S oraz nakłania w tej chwili te dzieci do składania fałszywych zeznań, poprosiliśmy dyrektor Starogardzkiego Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie Tatianę Neumann.
Dzieci nie zostały odebrane z rodziny zastępczej. Zostały one postanowieniem sądu przeniesione do innej rodziny na czas postępowania prokuratorskiego. Postępowanie prokuratorskie wszczęto po tym, jak dzieci zgłosiły stosowanie wobec nich w rodzinie zastępczej przemocy. Zarzuty takie, że wpływam na zeznania dzieci, uważam za obrzydliwe, nie mają nic one wspólnego z rzeczywistością. Ja jestem organizatorem pieczy zastępczej. Przede mną stoją różne zadania, między innymi kontakt z dziećmi, sprawdzanie ich warunków bytowych. W tym wypadku, kiedy dzieci zostały przeniesione z jednej rodziny do drugiej, moim wręcz obowiązkiem jest sprawdzenie, czy mają warunki do pracy, nauki i właściwego rozwoju.